Siódma trzydzieści. Jadę na trening. Będzie to potrzebne, żeby wzmocnić się.
Mogę iść? Wyrąbali drogi. Dobra. Tu jest generalnie lipa, nie? Ten start do, do drugiej wpinki jest generalnie dramatyczny, także os- musisz być ostrożny. Trzeba będzie usunąć tę starą podłogę dzisiaj. Ostatnia rzecz, jaką mam do zrobienia, bo w przyszłym tygodniu, w poniedziałek czy we wtorek przyjdzie pan Zygmunt kłaść nowe płytki. Kurde, to siedzi jak porąbane. Rozumiesz, że to zostało przyklejone na kropelce czy na jakimś innym gównie? To jest dramat ludzki. Uwaga! Na mordę! Bo leci do ryja. No i jest elegancko. Resztę zrobi pan płytkarz, jak przyjdzie. Dzień się kończy, siadam do montażu. Widzimy się jutro. Pozdrawiam, elo.